Brak tytułów dla fałszywych dzieci. Król Karol III odbiera Archie i Lilibet książęce godności, Meghan w panice. 26 czerwca 2025 roku zapisał się w historii brytyjskiej monarchii czarnymi literami. Gdy większość kraju jeszcze spała, z pałacu Buckingham nadeszła wiadomość, która wstrząsnęła nie tylko Wielką Brytanią, ale całym światem. Król Karol III w tajemnicy odebrał książęce tytuły swoim wnukom, Archiemu i Lilibet. Powód? Oficjalnie milczenie. Nieoficjalnie podejrzenia o brak autentycznego pochodzenia, tajemnicze porody, a nawet surogację. To nie tylko odcięcie dwóch dzieci od dziedzictwa Windsorów. To symboliczny rozbrat z Meghan Markle, która, według źródeł, pogrążyła się w panice i furii, gdy dowiedziała się o dekrecie. Co skłoniło Karola do tak bezprecedensowego kroku? Jakie tajemnice kryją się za narodzinami najbardziej kontrowersyjnych dzieci w historii monarchii? To opowieść o władzy, dziedzictwie, tajemnicy i cenie, jaką płaci się za kłamstwa, prawdziwe lub domniemane. I choć pałac milczy, echa tej decyzji dopiero zaczynają wstrząsać fundamentami korony. Brak tytułów dla fałszywych dzieci. Meghan wpadła w panikę, gdy król Karol odebrał Archie i Lilibet tytuły na zawsze. Prolog. Wyobraź sobie poranek, w którym nagłówki wstrząsają fundamentami monarchii. Nie nowa podróż królewska ani pikantny romans, tym razem decyzja sięga głębiej niż kiedykolwiek. Buckingham Palace potwierdza, król Karol III w tajemnicy odebrał tytuły książęce Archie Harrisonowi i Lilibet Dianie. To ruch bez precedensu, który zmienił reguły gry i pozostawił Meghan Markle oszołomioną za pałacowymi murami.
Pierwszy. Cisza głośniejsza od słów. Są momenty w historii brytyjskiej monarchii, gdy milczenie waży więcej niż tysiące przemówień. Gdy dekret suwerena rozbrzmiewa donośniej niż tabloidowe nagłówki. Rankiem 26 czerwca 2025 roku Brytyjczycy obudzili się z telefonami pełnymi wiadomości, brak tytułów dla fałszywych dzieci. Tymi słowami król Karol III skreślił z oficjalnych rejestrów swoich wnuków, Archiego Harrisona i Lilibet Dianę, łamiąc zarówno tradycję, jak i serce Sussexów. Drugi. Parę słów o tytule. Tytuł księcia czy księżniczki to nie tylko ozdoba. To konstytucyjny znak przynależności, sygnał do linii sukcesji, dowód legitymacji i wreszcie karta przetargowa w skomplikowanej grze dyplomatycznej, prawnej i medialnej. Od 1917 roku, na mocy dekretu króla Jerzego V, prawa do tego miana przyznawane są ściśle określonym osobom, dzieciom panującego, wnukom męskich synów monarchy oraz pierworodnemu prawnukowi. Gdy Karol objął tron, Archie i Lili spełniali warunki formalne. Ale obowiązkowa uprzejmość nie oznaczała aprobaty. Trzeci. Rozgrywka medialna Sussexów. Przez lata Meghan i Harry prowadzili precyzyjnie zaplanowaną kampanię medialną, z Netflixem, Spotify i literackimi bestsellerami w rolach głównych. Ich narracja o odważnych emigrantach, gnębionych przez rasistowską instytucję, przyciągnęła miliardy odsłon i miliony dolarów. Ale za kulisami szepczano o grze o wpływy, używaniu dzieci jako pionków, quasi-ministrantów marketingu Sussexów. Tytuły były walutą, bez nich marka Sussex traciła połowę wartości. 4. Mrok wokół narodzin.
Archie Harrison Mountbatten Windsor przyszedł na świat 6 maja 2019 roku. Zapowiedziano to w lakonicznym komunikacie, jednak zabrakło usualnych scen przy szpitalnych drzwiach, zdjęć, ochrony, pielęgniarek, królewskiego fanklubu. Pierwsze publiczne ujęcie, wyidealizowana sesja w Windsorze, sprawiało wrażenie scenografii, a nie spontanicznej radości. Lilibet Diana urodziła się w Santa Barbara, w tajemnicy, bez świadków koronowanych, bez komentarza personelu medycznego. Powstały plotki o surogatce, non-disclosure agreements i prawniczych ostrzeżeniach przed dociekaniem prawdy. Piąty. Tajemnica surogacji, czy Meghan naprawdę niosła te dzieci pod sercem? Wymowne milczenie Portland Hospital w Londynie, brak oficjalnych oświadczeń, nagłe korekty w dokumentach. A potem anonimowe historie z Kalifornii, że w 2019 roku wśród celebrytów krążyły ukryte surogacje. Zamknięte spotkania pałacowych prawników, którzy obawiali się, że ujawnienie szczegółów może sprowadzić na rodzinę królewską prawne trzęsienie ziemi. Obawa, czy sędziowie w USA nie unieważnią klauzul poufności, odsłaniając tajemnice związane z dziedziczeniem tronu? Szósty. Prawna i konstytucyjna batalie. Według pałacowych źródeł, Karol wezwał grono konstytucyjnych doradców i prawników. Analizowano ryzyko, brak weryfikacji publicznych chrztów, brak oficjalnych fotografii, niedoprecyzowane zapisy w rejestrach. Zgodnie uznano, że dalsze utrzymywanie tytułów przy dzieciach izolowanych od pałacowych ceremonii stanowi precedens zbyt niebezpieczny. Wyrok zapadł, tytuły zostały wymazane z rejestrów, a oficjalna strona monarchii zamilkła w tej sprawie, co samo w sobie było jasnym komunikatem, sprawa nie podlega debatowaniu.
Siódmy. Panika i konsekwencje. Meghan Markle z Montecito miała nadzieję na biznesowy i wizerunkowy triumf. Bez tytułów jednak każda wypowiedź, każdy projekt tracił blask królewskiej autorytatywności. Źródła z otoczenia Sussexów mówią o wybuchach złości, łzach i groźbach kontrataków, od kolejnych wywiadów, przez pozwy, aż po ujawnienie brutalnej prawdy o monarchii. Harry, mimo że wspierał żonę, ponoć przyznał w gronie przyjaciół, że wybór życia poza królewskimi murami zawsze będzie miał swoją cenę. Ósmy. Wielka lekcja Karola III, odebranie tytułów to nie tylko personalny cios w Sussexów. To demonstracja, że monarchia nie toleruje instrumentalnego traktowania symboli korony. Król Karol, kontynuując misję odchudzenia rodziny królewskiej, przesłał jasny komunikat: tytuły to przywilej związany ze służbą, lojalnością i transparentnością, nie zaś z marketingiem i show biznesem. Dziewiąty. Co dalej? Czy to początek procesów sądowych? Czy pałac poda dowody, czy jeszcze dłużej będzie milczeć? A przede wszystkim, jakie pytania zada sobie świat, gdy pyta, kim naprawdę są Archie i Lilibet? Gdzie leży granica między prywatnością a obowiązkiem wobec historii? Jak daleko może się posunąć władza monarchy w czasach, gdy prawda i narracja ważą tyle samo? Epilog. Gdy kurz po rewolucji tytularnej opadnie, pozostaje pytanie, czy korona odzyska wiarę publiczną, czy też przeciwnie, narazi się na jeszcze głębszą próbę zaufania. Jedno jest pewne, dekret No Titles for Fake Kids zapisze się w annałach jako jedno z najodważniejszych posunięć Karola III, redefiniując pojęcie rodu, władzy i prawa do noszenia królewskiej pieczęci.